Witam, w dzisiejszym poradniku pokażę, jak zrobić dzwonek do drzwi w Minecraft. Potrzebujemy tak, domku bez drzwi. W miejscu domku wstawiamy żelazne drzwi. Ups, nie pochodnia. Obok wstawiamy guzik. Wchodzimy do środka. Tutaj stawiamy blok dźwiękowy. Uwaga, uwaga! Na górze musi być jedno miejsce wolne. No i tu najlepiej płytkę. Najlepiej, żeby drzwi były żelazne, ponieważ wtedy... Ups! Ktoś. No jejku, coś... Całe życie mi się wywali. Ktoś... Mam wyłączoną muzykę. Pokażę. Muzykę głośniej, dźwięk głośniej. Słychać dzwonek? I dopiero wtedy się wchodzi. To fajny sposób. A od tyłu mamy płytkę. To by było na tyle. Żegnam się z wami. Do widzenia.